Park linowy polecam, zajebista.
Jak się bardzo lubi to park linowy.
Jedynie będę na parku linowym i od razu kumplem poszliśmy na najtrudniejszy poziom. Kurwa.
Albo na siłownię go zabrać.
Idzie, idzie się trochę poruszać. O, no i to polecam.
<laughs> Od razu nie będzie miał siły na nic. Nawet się ruszać. Jakby jeszcze ten, jakby jeszcze miał Feniksa za trenera, to kurwa.
Ja bym go kurwa zara.
Ty kurwa gnoju.
Można było od tego zacząć. O! Masz, pięknie. Ale, oro.
Ale oro.
Małka oko.
Ja pierdolę, się jej nie zabiłem. Naprawdę? Ja pierdolę.
O! Jeb.
Nie zajebie jeszcze. No kurwa, co to?
Zobacz, zobacz.
Aram się zrobiłem tym bocie, czy co?
Nie wiem, co się odkurwiło. Ale trochę mnie boli to, że Ignite'a kurwa nie klikłem.
Окутала меня, окутала, ты будто мой сорт марихуана. Небо в алмазах, лето летала, ты моя baby, дочь карнавала. Двигайся, крошка, принцесса бала. Ночь перемен, мысли растамана. Пока не устал, музыка играла, кто-то курил, кого-то впирала. Это дура, дури, мара, она, мана была, думал, улетала в теплые края. Лето, море, песок, но мне тебя мало. Танцую в пол, руки потолок взяла. Туда, куда пал, больше не вернусь. Чудом умотал и забрал с ней груз. Это наша жизнь, и ей всегда мало. Танцую в пол, руки потолок зала. Go everybody, shake your ass, go move everybody. Мое любимое шоу, голова качала, бачата давала манама, облава болванов, налы навара, бутара лампа давай. Когда будет этот день, ты пой про себя, про меня, за любовь, за маму, за брата. А то судьба загнет, ата, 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 ман. Я типа ата, ман. В жарком танго меломан, мною правит бармен. Так примитивно, так импульсивно. Дочь карнавала, тут на танцполе тебя было мало, мало.
I got love I feel, I got you my mind, I got love my skill, my la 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 la. I got love I feel, I got you my mind, I got love my skill, my la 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 la. Джа-джа-джа, please, окна завесим, будем опять принцесса и деспот. Лаврами не взять твой пыл, куролесим, мы на волю по годам сорвемся вместе.
За мгновение облететь планеты нипочем. То барабанит дождь, тоска да печаль, но ты светом добра озарила свободу. В танце двигали бедра. Ты моя румба, ты моя самба, ты моя сальса, ты мое танго. Ты навали, волюме наболтай, в этих объятиях со мною летай. Со мною летай, со мною летай. Дыма навали, волюме наболтай, в этих объятиях со мною летай. Со мною летай, со мною летай. Дыма навали, волюме наболтай, в этих объятиях со мною летай.
I got love I feel, I got you my mind, I got love my skill, my la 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 la. I got love I feel, I got you my mind, I got love my skill, my la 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 la.
Yeah. Это всего лишь игра, может быть, наверное. Даже твоя нагота. О, детка, я не верю. Подай руки ко мне, моя красота. Мы с тобой.
Masz?
Nie, spierdolę.
Dziwki jebane. O. Ale się wjebało.
No dawaj tego ścierwusa, kurwa.
Już ten.
No no. Ja pierdolę, kurwa.
Jeszcze chwilę.
A chuj w to. No no tam odjebał, kurwa. No dawaj, kurwa. Dobra. Dawaj, dawaj. No, dobrze.
Ale oro. Ja pierdolę. Ale wam tu grę zrobiłem.
Ale wam kurwa wyjebałem tą erkę teraz perfekcyjnie. Ja pierdolę.
Ja się... Ja, ja ich kurwa utrzymałem w tej R C tyle czasu.
Ja jebie.
Mi podziękuj, kurwa. <laughs>
No mnie też kurwa, moja erka.
No tak, tylko ty kliknąłeś S R, a ja musiałem wszystko kurwa wypierdolić w nich.
Kurwa, fiddlestick. Pedały, kurwa, plecy macie. Sorry, Twitch Administration.
He talk about uh, bike.
I got uh, angry a little bit.
Dobra, spierdalamy, byku. <laughs>
<laughs> Kurwa. No co tam pierdalasz, kurwa, tym no no. No jest cię barona i chuj, mi w dupę. Żeś się wyjebał. O, to jeszcze Akali, super.
Wie? Dalej.
Szkoda, że oni jeszcze nie są w piątkę, kurwa, a my w trójkę.
Ale na farcie ją spierdolił.
O, trochę chu... Co? Nie ma Ignite? A ma Ignite'a, kurwa, nie widać było.
Czyli co na ostatnie? Guardiana Angela chyba złożę.
A no, już dla Sima.
No to co? Mortal? Chyba, że coś pójdę pod kryta bardziej jeszcze. Albo pod yy, kradzież życia. O, już nie muszę myśleć nawet.
No.
Nasus tryhard.
On rozkurwił. On rozjebał Nexus na Nasus. Lol. Nawet nie zauważyłem.
Też nie. Myślałem, że to oni się poddali.
Właśnie tak mówię, kurwa, to Nasus się tam pierdoli. O, trzysta dziesięć tokenów, pog.
A plus. Za mało farmy.
No jest, łatwo.
Will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?